Hej, ja jestem Jules i ostatni odcinek, gdzie szukał inny youtuber, wam się spodobał, więc dzisiaj będzie szukać za to inna youtuberka, a mianowicie Rea, możecie ją kojarzyć choćby z Minecrafta. No i ona będzie szukać, my z widzami będziemy się chować. Jeśli chcecie mieć szansę wziąć udział w nagraniach, to zapraszam was na mojego Discorda, link znajdziecie w opisie. Na ogłoszeniach daję info, kiedy są nagrywki z widzami, więc może uda wam się złapać. No i pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o subie, jeśli jesteście nowi. No i pamiętajcie, że możecie mnie również wspierać, więc ja już nie przedłużam. Zaczynajmy. A jakie są zasady chowanego, to macie w opisie, bo nie chcę co odcinek tego po prostu tłumaczyć. <laughs> Dobra, lecimy.
3, 2, a jedynkę nie powiem, musicie sobie sami powiedzieć.
<laughs> Aha, aha. No to powodzenia w takim razie, włączam ci licznik.
To jeden, ja zawsze tak mówię.
10 minut masz, będę ci w miarę mówić na bieżąco, ale <laughs> co tu się dzieje? Dobra, ogólnie, nie, no ktoś już odpadł.
Dobra, to już wiemy, że już wiemy, gdzie ona jest.
Oj, oj.
Ale ja mam mało FPS-ów znowu przez te umiejętności.
Pozycję jej zdradziła. Nie wiem, ja póki co nie walę od niej, jak będzie obok mnie.
Ej, dobra, musimy się trzymać razem.
Jezu, ile tych
Aha.
Nie, to najgorzej.
gwiazdek dałam.
Ona nam po headzie wali po kolei.
Ile tu jest spotykaczy?
Okej, czyli jesteś pod B, no dobrze.
Nie, wydaje ci się.
<laughs> Tak, wydaje mi się.
Co mnie tutaj trzyma?
Ja mam 20 FPS-ów.
<laughs> Trap cię trzyma. O Boże, o Boże. Powiem tak, radar wygląda kosmicznie. Naprawdę, radar wygląda po prostu kosmicznie.
Szczególnie przez Astrę.
No, bardzo dobrze właśnie.
No, ja was, o, ale ja was powystrzelam.
Już mi komp zacina, już mi komp zacina.
Jezus! Ej, dobra, ja pod... Dobra, nie powiem pod jakim sajtem, ale pod jednym sajtem mam dosłownie 10 FPS-ów.
Już mi komputer wybucha, już mi komputer wybucha.
Możesz. Mi też.
Od razu przepraszam za to.
<laughs> Czy ja to wiem? Czy to przez Astrę jest tyle FPS-ów? To może być przez Astrę. I meow you if you ask, odpada, oj, oj, oj. Dobra, no słuchaj, minęła minuta 40, dwie osoby, kurczę, odpadły.
No nie zdążyłem uciec.
Jeszcze trochę masz osób do znalezienia.
Ile czasu ma?
Uff,
Jezu, znalazłem.
O, Fineasz.
uff, o, odpadła ważna postać.
Jeszcze 8 minut z hakiem. Oj, Astra odpadła, no, Astra to
Oho.
I to ile ona ma czasu na szukanie?
potężnie. W sumie jak pokonasz Cypherów, to będziesz mieć luz. 10 minut, 10 minut, jeszcze 8 minut. Ja będę się trzymać przy trapach Cyphera chyba, bo to jest taka ochrona, to jest taki
Nieważne.
Plus.
dupochron.
Dupochron, okej.
Dupochron, tak. No bo nie przejdziesz, no, powiem tak, nie
Ja się w sumie na spawnie kampię.
Cypher nieźle się bawi.
przejdziesz.
Mój komputer dosłownie umiera. Ja mam jakieś 20 FPS-ów.
Bo ja nie mam... No. Bo ja
Może Cypher się
Well...
nie mam nawet komputera.
pokonał własną bronią, słuchaj.
Co to za niszczenie trapów pod B?
Nie wiem, o czym mówisz. Matko, ile ty żeś tego tutaj
<laughs>
namnożył?
O mój Boże.
Za chwilę Cypher. They found my wire.
Fajny serwer, ale Harbor też jest niezły na ten.
O kurde, no tutaj jest już.
A, ty będziesz spamić przez to, tak? Taka cwana myślisz, że jesteś, tak? Nie, nie,
Ja się dziwię, że nie
Ja nie myślę,
nie.
na tego.
ja wiem, że ja jestem cwana.
Aha. Ej, dobra, ty Brimi jesteś sprytny bardzo.
2 FPS-y. Ej, ktoś miał wandala, od razu mówię.
Podoba mi się to. Jak tam się bawisz w tych trapach?
<laughs> Ojej, ojej.
Ale dobra, sprytni, sprytni, no.
Widzę, że zabawa na całego.
Ile tego tu jest w jednym
Jednego zniszczysz,
Czuję się
miejscu?
pięć więcej się pojawi.
trochę zamurowana.
No.
Ja tylko słyszę tego Odina, nie?
Jeszcze Sage, która cię woluje cały czas, Boże. Sage, jesteś okrutna, Kazumi, jesteś okrutna, naprawdę.
To się da w ogóle jakoś skontrować?
Wiem.
No, musisz zabić Sage i Cyphera. Wtedy będzie ci prościej.
Ej, ale jak ja już tędy przeszłam, jak to się stało, że ja znowu na tej drodze dostałam?
Cypherów.
Słuchaj, minęły 4 minutki, już prawie połowa czasu, więc no, pośpiesz się lepiej.
O kurde, ale tutaj.
A ja też tutaj byłam, dlaczego znowu dostałam?
W sumie Jetka byłaby najbardziej OP, byś latał sobie przez pożarze, nawet nie umiała trafić.
No, Jetka też jest OP, no, tutaj, bo można się... O Jezus, jesteś stanowczo za blisko mnie!
Kurde, no nie pomyślałam.
Czekaj, szybkie patrzenie, gdzie ty jest. Nie! Tu idziesz w moją stronę.
Nie idę w żadną stronę.
Dobra, spierdzielam. 5 minut minęło! Jak tam Rea? Kubiksonowi lepiej szło, nie żeby coś.
Aha.
<laughs> No, on tam się rozpędził.
Bo on z oczu. No co to nagle za ściany się pojawiają?
<laughs> Dobra, ja...
Tego się nie da skontrować.
Oj, da się, da się.
Te ściany z backroomsów lecą.
Oj, jasny gwint.
<laughs> I ten Cypher co chwilę się odzywający. Ale nie idź w stronę mida, co?
Ale mi się to ogólnie wydaje, że nawet Odyn nie ma tyle mocy.
Jeju.
Powiesz mi, że ma... O Jezus!
Słucham.
O Jezus, o Jezus, o... <laughs> Jezus się odezwał, no tak.
Escape from me. Subway Surfers.
Ile dostałeś?
Ej, dobra.
Dostałeś coś.
Mam 30 HP. Jakby prawie mnie zabiłaś, nie?
Subway Surfers w Valorancie.
Jakby te moje smoki mnie uratowały fest teraz.
Ej, jak ona będzie blisko mnie, ja nawalam ciągle tymi fleszami, nie?
Tak, uratowały cię, no.
I wingmanami.
Ale powiem ci tak, Brimstone siedzi całą grę w jednym miejscu po prostu.
Ja też prawie całą, ja mapę obszedłem dookoła.
Ja sobie chilluję, nie?
Co no?
Proszę się odczepić od mojej kryjówki, ja tu jestem bezpieczny.
Tak? Ej, dobra, słuchajcie, zostały no 6,5 minuty minęło. Nie umiem matematyki, więc ile to jest? 3,5 minuty chyba, nie?
No to ciężko, o ile jeszcze cyphery są do przeżycia, bo da się to ten, to o ile te klatki Sage i tak dalej, to jest nie, to jest nie do wytrzymania.
Coś takiego. Możemy na 2 minuty do końca troszkę ułatwić ci sprawę i będziemy się trzymać tylko wokół site'u A.
No dobra.
Takie małe ułatwienie, takie malutkie, ale to na 2 minuty do końca, więc jeszcze możemy być wszędzie.
A ile czasu zostało?
7 minut, więc w sumie za minutkę będziemy się trzymać wokół site'u A.
Serio, chcesz dobiec temu Brimsowi?
O Jezus! Nie, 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 nie! No i kurda. Nie zdążyłem, nie? Dobra, ja trzymam za was kciuki, dacie radę.
Ale nie da się, ja nie wiem, czy tego nie da się.
Słuchaj, ja szukałem wielokrotnie.
Jeszcze te Gekko.
Jezus!
Dosłownie Jezus, dosłownie to <laughs> Jezus, jak powiedziałem Jezus. Ojejku, pół minutki.
No nie.
O Boże.
Jakbym nie wyszedł, jakbym...
Miksu.
Ja chciałem trochę ułatwić i zacząłem flesze walić, ona by mnie nie znalazła.
Nie no, Cyphery i Sage to powinny być wyłączone z tej zabawy.
No to możemy na drugą rundę bez tych postaci. Dobra, 2 minuty. Trzymajcie się wokół sajtu A tylko. Więc jak ktoś jest na midzie na przykład, to won z mida pod A. Jakby A to wchodzi short jakby powiedzmy wchodzi pod A.
To ile? Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 20.
<laughs>
Mam radzę nie wchodzić.
Nie, nie, nie.
Jezu, to jest tak zabawne, bo ty przeszłaś obok Brimstone jakieś 30 razy już, nie?
To,
Cicho bądź!
Autentycznie. <laughs> No naprawdę, po prostu przeszłaś obok niego.
Cicho!
Kici, kici.
<laughs> Nie no, Brimstone to jest za mądre na tę grę.
Nie, lag! Nie!
Boże, co to za... Dwóch cypherów! Ej, dobra, została ci minuta nieca, 52 sekundy, nie? Ej, możesz coś jeszcze ugrać. 45 sekund. Jezu, dawaj Kazumi, dawaj <laughs> No nie.
Ja widzę tę wolę, nie?
O Boże. O Boże. 25 sekund.
Kici, kici.
15 sekund. 10. O jest! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i Kazumi wygrywa. Wygrywa chowanego. Boże.
Brawo.
Brawo. Brawo, brawo. Zagramy sobie drugą rundkę. Na szarcie była
Ej, ale szczerze powiem tak, ja jestem z siebie dumny, że przez całą grę siedziałem w jednym miejscu i tak nie zginąłem na
No, to było naprawdę.
No, no, to szacun fest za to, naprawdę.
początku.
18, 19, szukam!
Dobra, start licznika.
Let's go, let's go.
W takim razie.
Ała! Panie Bridge!
<laughs>
No dobra, wiem już na jakim sajcie jest.
Aha.
No nie.
Aha.
Co ten pies mnie zdradził?
No,
Pies cię zdradził.
Ojej.
Walić psy, proste.
To niby najlepszy przyjaciel człowieka.
Dosłownie, tylko kot.
Jakie dwuznaczne.
<laughs> tak.
Oho, nie no, Kot to by sprzedał jeszcze. Żeby mieć zyski chociaż z tego.
Sorry, ja jestem kociarzem mocno.
No, jestem psiara totalnie, mam Shibę i kundelkę.
Ona jest tam.
Oho, jest gdzieś na midzie, jest gdzieś na midzie.
Ej, to poczekajcie, ja was zasmokuję.
Nie wiem, gdzie jestem, bo nic nie widzę.
<laughs>
<laughs>
Stoicie w jednym miejscu i nawalacie abilitkami.
No tak, taki jest cel, o Boże. Ej, dobra, wymęczmy Re teraz tutaj, nie? Najbardziej jak się da.
Mam cię!
A to ty już się nauczyłaś, jak się Brimi chowa. <laughs>
Tak, już się nauczyłam. Szukać za każdy zakamarek.
No dobra, zostało ci, no, dwie osoby wyeliminowane w 2 minutki.
Taktyka szczura jednak nie pomogła.
No w takim tempie to wygrasz, kurczę.
Ej, czy serio, tylko ja zginąłem jak na razie.
O nie.
Na B jest.
Nóżka wystawała ci ze smoka, wiesz?
No nie, Kazumi.
<laughs> Dobrze, lider poprzedniej gry został tutaj skasowany.
Ojej. Ej, to jest spoko, bo jak ja cię stunuję, to ty tak spamić nie możesz.
Nie, to nie jest spoko.
<laughs> Jest to bardzo, bardzo spoko, to jest, mi się to bardzo podoba.
A ja się ruszyć nie mogę.
<laughs>
Z wielkiej strony Breacha, ratunku.
Boże. Jeszcze te smoki, kurde, od tej.
Dzięki.
Ej, bo to takie trochę niebezpieczne, że jesteśmy wszyscy w jednym miejscu.
Dziękuję ślicznie.
Tak mi się wydaje. Jak tu wleci z Odynem.
Nie.
O! Widziałam cię! Widziałam cię!
Kogo ty
Też.
Ale weź ty się ogarnij z tymi ścianami.
Bardzo, <laughs> bardzo śmieszne. Tak cię po prostu tak spojrzałem na mida i widzę po prostu ciebie z taką białą głową, nie?
No, a te flesze.
O Jezus.
No. Super, widzę. Lecę na pamięć, nie? Lecę na pamięć.
O nie, nie, dobra, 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 dasz kilka.
Jakiego healka, halo?
<laughs> No bo trafiłaś mnie.
Nie być healką.
Trafiłaś mnie. O Jezus. O Jezus, o Jezus, o Jezus!
No
Nie, nie, nie!
Oj, oj, oj.
Jak wleciałaś!
Słuchaj, jak O, ja cię widziałam!
Boże.
Mam cię!
No i Ej, dobra, 5 minut dopiero minęło w ogóle, masz jeszcze 5 minut, a zostały tylko dwie osoby. Za dobrze ci idzie, za dobrze ci idzie, kurczę.
Słuchaj, wydało się, że cheatuję.
O Boże. O Boże.
Jezus, uciekaj, uciekaj, Jezus.
Uciekaj, Jezus.
Zdjąłem ręce z klawiatury, nie wierzę.
Czy ty możesz zostawić Jezusa? O Boże, dawaj Jezus, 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 Jezus. Dawaj jakiś Snatcher Master czy coś.
A!
Mela została!
Chłopcu siedzi całą gierkę prawie w jednym miejscu.
Mela, Mela, wierzymy w ciebie. Zostały jeszcze 3 minuty i 5 sekund.
Geko, kici, kici.
Dawaj, Mela, dasz radę. Musisz wytrzymać 2 minuty i 44, 46 sekund. O mój Boże! Co się stało?
Śmialiście się, więc to minęłam, ale
Czy ty potrzebujesz... Nie, nowych okularów chyba potrzebujesz, nie? Żeby coś, ale...
możliwe, możliwe.
Jezu, ja mam takiego stresu, że nawet nie wiecie.
Dasz radę, Mela.
Jakim
2 minuty.
Nie ma czemu, przecież to tylko ja na ciebie poluję.
2 minutki równe zostały.
Przytulaski daję. Nie chcesz przytulaska?
Nie daję przytulasków, naprawdę nie daję przytulasków. Nie!
No i Mela
2 minutki do końca.
Nice
No to Rea, wygrywasz, no, wygrywasz.